To już jest koniec. Nie ma już nic poza prezydenckimi ambicjami chłopca w krótkich spodenkach, jakim od początku swojej politycznej aktywności był i do dzisiaj pozostał Szymon Hołownia, ale znacznie bardziej doświadczony i życiowo, i przede wszystkim politycznie Władysław Kosiniak-Kamysz postanowił iść własną drogą i zacząć grać na Polskie Stronnictwo Ludowe. Z kalkulacji wynika mu, że w związku z tym musi pozostawić Hołownię i mimo że obaj deklarują, iż chcą trwania trzeciej drogi, to partia marszałka Sejmu stawia jeden, jedyny warunek. Właśnie taki, by chłopiec w krótkich spodenkach był wspólnym kandydatem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego na prezydenta. A tego nie chce P S L, dlatego trzecia droga właśnie się kończy. Tomasz Gdula, witam Państwa na kanale Polskość to Normalność, w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, miejscu, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, ludzi, dla których polska kultura jest źródłem tożsamości i inspiracji, a polska historia źródłem zbiorowej dumy, z której chcemy czerpać każdego dnia i w oparciu o którą chcemy budować przyszłość naszej ojczyzny. Dlatego serdecznie i pokornie Państwa proszę o subskrybowanie kanału, o polubienia i o komentarze pod filmem. Te trzy proste czynności, które dla Państwa są zaledwie mgnieniem oka, dla kanału Polskość to Normalność, stanowią fundament jego rozwoju. Dzięki temu z treściami, które tutaj prezentuję, z treściami patriotycznymi i Państwa komentarzami pod moimi filmami, możemy docierać do szerszego grona naszych rodaków, otwierając im oczy na rzeczywistość tak uporczywie zakłamywaną przez media trzeciej R P. Jesteśmy często bałamuceni przez polityków, którzy udają, że są przyodziani w biało-czerwone szaty, a tak naprawdę mają na względzie tylko własne interesy. Takim przykładem, chyba najbardziej patologicznym w historii ostatniego trzydziestopięciolecia, jest Trzecia Droga. Projekt łączący Polskie Stronnictwo Ludowe i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Mieli być alternatywą zarówno dla Prawa i Sprawiedliwości, jak i dla Platformy Obywatelskiej, a okazali się posłusznym czerwonym dywanikiem, po którym Donald Tusk ponownie doszedł do władzy i zaczął swoją niszczycielską politykę. Politykę, której skutki już widzimy. Brakuje pieniędzy na wszystko, a minęło zaledwie dziesięć miesięcy jego rządów. Nie ma pieniędzy w kasie Narodowego Funduszu Zdrowia. Mamy gigantyczny deficyt budżetowy, dwieście trzydzieści miliardów złotych w tym roku i wszystko wskazuje na to, że w przyszłym roku deficyt przekroczy trzysta miliardów. Nie będzie pieniędzy ani na służbę zdrowia, ani na prorozwojowe inwestycje, ani na nic, co jest ważne dla bezpieczeństwa ekonomicznego Polaków. W związku z tym muszą nadejść zmiany. I te zmiany, proszę Państwa, są przed nami, dlatego że miniony tydzień był dla tej niespójnej, zupełnie niezbornej wewnętrznie koalicji trzynastego grudnia najgorszym tygodniem od czasu jej istnienia. Zaledwie w weekend rozpadła się Lewica. Klub Lewicy opuściła partia Razem, która już nie jest razem, bo jest osobno, a teraz dowiadujemy się, że właśnie kończy się projekt Trzeciej Drogi. Warto przypomnieć, że już przed wyborami parlamentarnymi ubiegłego roku obaj liderzy, Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia, deklarowali, że klub parlamentarny Trzeciej Drogi nie powstanie, że po wejściu do Sejmu oba ugrupowania, Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, utworzą odrębne kluby parlamentarne, by każde ugrupowanie mogło mówić swobodnie własnym głosem. Jednak po osiągnięciu wyniku, który zaskoczył nawet liderów Trzeciej Drogi, zdecydowano, że projekt pod tą nazwą będzie kontynuowany, mimo że tak naprawdę był on potrzebny tylko do tego, żeby jak czerwony dywanik rozłożyć się przed Donaldem Tuskiem, pozwolić mu o siebie wytrzeć buty i wspiąć się na fotel premiera. Teraz jednak Władysław Kosiniak-Kamysz postanowił opuścić Szymona Hołownię i nie wspierać jego mrzonek o prezydenturze. Dlaczego? Dlatego, że Kosiniak-Kamysz chce się zapisać do obozu potencjalnych zwycięzców. W obozie patriotycznym, w obozie szeroko rozumianej prawicy nie ma oczywiście czego szukać, ponieważ mógł zostać premierem i powstrzymać Tuska przed objęciem władzy, ale rok temu nie skorzystał z tej propozycji. A teraz w związku z tym skazany jest na Tuska. Tuska, który jak, trochę jak żonobijca traktuje tego Kosiniaka-Kamysza w sposób bardzo brutalny, który go cały czas spycha do narożnika, który go okłada niemiłosiernie i po tych dziesięciu miesiącach Kosiniak-Kamysz jest w bardzo trudnej sytuacji, ale mimo to postanowił, że wesprze kandydata Platformy Obywatelskiej na prezydenta, chociaż będzie mówił, że jest to wspólny kandydat, no może nie całej koalicji, bo Lewica też wystawi swoich, swojego kandydata, w związku z tym taka narracja nie przejdzie, ale będzie to wspólny kandydat Koalicji Obywatelskiej i P S L-u. Szymon Hołownia jednoznacznie stwierdził w rozmowie z Super Expressem, że dla niego słowo w polityce jest droższe od pieniędzy, a P S L dał mu słowo, że będzie on wspólnym kandydatem Trzeciej Drogi na prezydenta Rzeczypospolitej w nadchodzących wyborach. I od tego właśnie Szymon Hołownia uzależnił dalsze trwanie projektu Trzeciej Drogi. Jednocześnie Ryszard Petru, który może jest ekonomistą niespecjalnie uzdolnionym, ponieważ jego prognozy, na przykład takie, że wprowadzenie programu Rodzina pięćset plus położy na łopatki polską gospodarkę i całkowicie rozłoży budżet państwa, sprawdziły się w stu procentach, ale w całkowitej odwrotności. Natomiast jako polityk on deklaruje dzisiaj, że warunkiem trwania Trzeciej Drogi jest to, żeby Szymon Hołownia był kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej, mimo że oczywiście wszelkie znaki na niebie i ziemi, w sondażach i w realnej polityce wskazują, że Hołownia nie ma najmniejszych szans na zwycięstwo.
W tych wyborach, ale jego stronnicy partyjni koniecznie chcą go widzieć w roli kandydata i to wspólnego kandydata razem z Polskim Stronnictwem Ludowym. Tymczasem Władysław Kosiniak-Kamysz koniecznie potrzebuje odnieść jakikolwiek sukces albo przynajmniej zapisać się do tego stronnictwa, które jest najsilniejsze w koalicji, przyłączyć się do niego i mówić, że jego sukcesy, sukcesy owego stronnictwa, czyli Koalicji Obywatelskiej, to są też sukcesy P S L-u. Dlaczego? Dlatego, że w P S L-u zbliża się kongres i Kosiniak-Kamysz potencjalnie może na nim nawet stracić stołek prezesa partii. W związku z tym Kosiniak-Kamysz jeszcze pokorniej podporządkowuje się Tuskowi w nadziei, że Platforma Obywatelska rozciągnie nad Polskim Stronnictwem Ludowym parasol ochronny, tak jak już to zrobiła w roku dwa tysiące siódmym, w dwa tysiące jedenastym, a więc wtedy, kiedy dwukrotnie koalicja tych ugrupowań sięgała po władzę. Czy te kalkulacje są uzasadnione i czy Kosiniak-Kamysz cokolwiek na tym wygra, zobaczymy. Najważniejsze, że to jest kolejne osłabienie wewnętrzne koalicji trzynastego grudnia, a w Polskim Stronnictwie Ludowym, jestem przekonany, może to tylko wzmóc takie siły odśrodkowe, które będą chciały jednak wyjścia z tego patologicznego i niesłużącego Polsce układu, jakim jest koalicja trzynastego grudnia. Ciekaw jestem, czy Państwo podzielają moją opinię, a może patrzą Państwo na tę sprawę inaczej. Może wychodzą Państwo z założenia, że P S L będzie trwał w tej koalicji za wszelką cenę, bo stołki, apanarze i korzyści z bycia przy władzy są dla tego ugrupowania ważniejsze niż cokolwiek. Proszę o Państwa opinię. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia.